Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a to będzie kolejny film z Silver and Blood, ponieważ w grze mamy nową postać, od razu mówię jeszcze tutaj, zanim zaczniemy, że niedługo zacznę poradniki z Dutchman Revenge. Będę wszystkie mapy pokazywał na filmach, jak robić każdą po kolei, krok po kroczku, jak to robimy z podróżami cudów w arenie. A teraz zajmiemy się nową postacią. Nową postacią jest Dalcario, Jacinta Dalcario i zapowiada się, że to będzie prawdopodobnie dobra postać. Ja jeszcze nie mam niestety dostępu do serwera testowego. Zgłosiłem się do programu Content Creator. No i jeżeli się tam dostanę, na razie czekam na odzew, to dostanę też dostęp prawdopodobnie do serwera testowego i wtedy będę mógł coś więcej, szybciej wam pokazywać, zapowiadać i tak dalej. Generalnie teraz twórcy zrobili nam bardzo fajny prezent, bo mamy jedną dziesiąteczkę za darmo, czyli można sobie zrobić multi-summona. Widziałem w komentarzach, że pisaliście już, że z pierwszej dziesiątki dostaliście Dalcario. Bardzo ładnie, gratulacje. Generalnie za 60 jest gwarant, bardzo duża szansa, że uda się dostać wcześniej. Jeżeli nie dostaniecie jako pierwszej postaci z tego baneru Dalcario, to kolejną postacią będzie albo już gwarantowana Dalcario, albo będzie to postać rzadkiego typu, czyli te rzadsze, nie? Czyli to będzie na przykład, tutaj nie ma chyba z tego baneru. Nie, dobra, są. Czyli to będzie na przykład Limine, Transcendent Hati, Incendiary Agares, tutaj jeszcze wszystkich nas nie pamiętam, będzie to Set na przykład, albo ta specjalna Ami, albo Noa. Więc jeżeli nie dostaniecie Dalcario, to będzie i tak coś fajnego. A jeżeli chodzi o samą Dalcario, to omówimy sobie tak na szybciutko umiejętności, na tyle ile możemy.
The tower.
Pierwsza umiejętność Ultimate, główna, to Wheel of Fortune. Przede wszystkim jeszcze zanim zaczniemy, to Dalcario jest Bloodbornem, czyli wampirem. Używa Lighta, czyli tej najlżejszej zbroi. Jest Enchanterem, ma fazę Crescent Moon, czyli tą średnią, czyli bardzo fajnie, bo ona będzie generalnie zadawała obrażenia, to jest taki damage dealer trochę. W sumie to jest damage dealer i debuffer jednocześnie. No i bardzo fajnie, że ma tą środkową fazę, bo jedyną postacią, z której korzystam z tą fazą obecnie, to jest Acapella, więc będzie w sumie jakaś alternatywa. Będzie można inaczej łączyć teamy, inne damage dealery wrzucać, że tak powiem. No i magiczny damage i tak. Wheel of Fortune Upright to jej ultimate, kosztuje tylko i wyłącznie 3, co jest mega spoko. A dodatkowo z każdym użyciem tego ultimate'a on robi się coraz potężniejszy, czyli Dalcario używa wróżby, przepowiada wróżbę na danym obszarze, okręgu jakiegoś na 10 sekund.
No i rzuca 3 karty w każdego przeciwnika, który znajdzie się w zasięgu tej umiejętności Ultimate. Zadaje każda karta 375% obrażeń, co jest mega spoko, bo to fajny przelicznik. I za każdym razem, kiedy Dalcario użyje tej zdolności Ultimate, to ilość kart rzucanych przeciwników zwiększa się o 1 do maksymalnie 5, więc ja to rozumiem w ten sposób, że bazowo są to 3 karty, maksymalnie 8, bo plus 5 dodatkowych, więc im dłużej trwa walka, tym Dalcario robi się potężniejsza, co od razu w tym momencie oznacza według mnie automatycznie, że ona będzie bardzo silna na wszelkiego rodzaju bossy, te, które już mamy w grze, czyli do farmienia ekwipunku chociażby, Tomb of the Fallen na przykład, będzie bardzo silna na wszelkie eventowe bossy tak samo. Im dłużej trwa walka, tym Dalcario będzie zadawać większe obrażenia, co jest mega spoko. Lecimy dalej. Umiejętność specjalna, co każde 4 bazowe ataki zadaje 300% obrażeń magicznych celom oraz przeciwnikom, którzy są naznaczeni przez wróżbę, czyli umiejętność Ultimate Dalcario, z tego co rozumiem. Jednocześnie nakłada na trafione cele 2 staki Continuous Damage, to oznacza, że to jest taka jakby trutka, czyli przeciwnicy będą dostawali co 2 sekundy po prostu jakieś tam obrażenia. Umiejętność bazowa po prostu zadaje 150 obrażeń magicznych celowi. Oczywiście ja tutaj czytam 10. poziomy umiejętności, więc te wartości, te procenty będą początkowo niższe. No i Diamond Spread jest to talent i odnosi się on do umiejętności ostatecznej Ultimate Dalcario, czyli z tą wróżbą. Im więcej razy użyje Ultimate'a, tym większą ma szansę na nałożenie od 1 do 3 negatywnych efektów na przeciwników, którzy tych negatywnych efektów na sobie jeszcze nie mają. Pierwszy magiczny efekt, w sumie ona jest magiczna, więc ogółem. W każdym razie pierwszy efekt to The Magician i tutaj widzę, że następuje transformacja na 2 sekundy, więc ja to rozumiem w ten sposób, że to może być jakaś transformacja typu stun, czyli nie wiem, zamieni w jakiegoś kota, bo ona tam ma kota, na przykład przeciwnika i ten przeciwnik nie będzie mógł nic robić. I tutaj można tego użyć akurat The Magician jeden raz na każdy magiczny okrąg, który stworzy za pomocą Ultimate'a. Następny negatywny efekt to The King i tutaj zmniejsza wszystkie zadawane obrażenia przez przeciwników trafionych. No i ostatni magiczny negatywny efekt to Death, śmierć. No i tutaj wszyscy przeciwnicy, którzy zostaną tym trafieni, będą dostawali większe obrażenia. W sumie tutaj na dole jest, nie? Aha, czyli po prostu przeciwnik, który dostanie tego transforma na 2 sekundy, nie będzie mógł rzucać ultimate'ów, w ogóle nie będzie mógł atakować, nie będzie mógł się ruszać przez 2 sekundy. Mało, ale zawsze coś, jeżeli rzuci w sumie na całą piątkę jakimś cudem, to będzie coś pięknego. No i tutaj zadawane obrażenia minus 15% i zwiększone otrzymywane obrażenia przez przeciwników to też 15%.
Na pierwszy rzut oka Dalcario wydaje się bardzo dobrą postacią, bo właśnie nie dość, że zadaje obrażenia, im dłużej trwa walka, tym te obrażenia są większe. Nakłada continuous damage, czyli obrażenia bardzo często procentowe o wartości 30% ataku Dalcario i to się może w ogóle nastakować 10 razy, nie? To jest coś mega dobrego. 10 razy, jeżeli nie dość, że będzie zadawała potężne obrażenia z umiejętności ostatecznej, nastakuje jeszcze te obrażenia continuous damage, te trutki i tak dalej, to jeszcze może sprawić, że przeciwnicy nie będą mogli atakować, nie będą mogli nic robić, będą dostawali większe obrażenia i będą zadawali mniejsze obrażenia, więc na papierze Dalcario wydaje się bardzo dobrą postacią. Jednak jak będzie ostatecznie z tą postacią, to nie wiadomo. Ja prawdopodobnie nagram osobny film, bo wydaje mi się, że będę robił summony po Dalcario. Prawdopodobnie jutro albo pojutrze, bo chciałbym zrobić pierw troszkę eventu. Event będzie na osobnym filmie, bo tam można wyhaczyć 10 tak samo summonów na ten specjalny baner, na specjalne banery ogółem z Lamią i z Dalcario. Ale tak myślę, że możemy sobie zrobić tą dziesiątkę, bo jeżeli dostałbym od razu Dalcario, to wydaje mi się, że albo po prostu bym już jej później nie przywoływał, albo ewentualnie jak chciałbym kopię, jakby okazała się dobra. Baner będzie trwał łącznie 12 dni, całkiem sporo. Dobra, jedziemy. Trzymajcie kciuki za czerwony kolorek, mamy fioletowy, mamy pomarańczowy i nie mamy fioletowego. Także niestety, nie jestem tym szczęśliwcem, który dostał Dalcario od razu, pyk za pierwszym razem. Mam obecnie na 50 summonów, można tak nie, mam na 50, nie? Mam na 50. Więc tak naprawdę będę miał jedną gwarantowaną postać, albo Dalcario, albo ktoś inny. Ale mówię, chciałbym jeszcze porobić zaległe rzeczy. Chciałbym troszkę ten event zrobić i na osobnym filmie sobie ogarniemy ten banerek. Raczej będę po nią przywoływał. Na razie
A fulfilling journey.
chcę mieć w miarę wszystkie postacie na bieżąco. Nie mam jeszcze żadnej postaci premium. Też na pewno zbliża się gdzieś tam małymi kroczkami film ze zwykłych summonów, bo mam nazbierane 80 praktycznie. No i wpadnie niedługo ze 20, bo event i tak dalej, i tam logowanie i te sprawy, więc troszkę jeszcze nazbieram i zrobimy sobie jakieś większe summony na pewno. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli dostaliście Dalcario, to śmiało pochwalcie się w komentarzach. Widziałem już, że niektórzy się chwalili, więc gratulacje raz jeszcze.
The longest journey begins with a single step.
No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.